Hej, hej kochani, witam Was. Bardzo, bardzo cieplutko. Jakiegoś tu mam paprocha. <clears throat> Przepraszam. Wieje. To znaczy tak, powiem na skróty. Głodno, chłodno, do domu daleko. O, tak się mówi. Wzięłam sobie dwie takie zdrapeczki. To nadrapałam tak troszeczkę, może skończymy to. I wzięłam tą, co też ją lubię. A bingo będę męczyć, aż coś wygram. Chyba że nie wygram. A poza tym podejrzewam, że już więcej chyba nie będę drapać. Bo masakra się dzieje. Nic tu się nam nie dzieje. Tu nam brakuje, wszędzie nam brakuje. Połowa jest do wydrapania. 44. O, zimno na dworze. <coughs> Przepraszam, ale jak jest zimno, tak ja od razu harczę. Nie ma więcej. 56 mamy tutaj. No i będzie mnie tak męczyć teraz. Mam nadzieję, że trochę widać. Więcej 56 nie ma. 46 i 36. No nie wytrzymam. Przepraszam. <clears throat> 33. O, mamy 33. Będzie nam brakować 70, 50. No i tu 42, żeby była linia. Przypominam, że muszą być dwie linie. Albo tu któraś, ta ostatnia, to mnoży. Jak coś wpadnie. 32, znowu tu nie ma. I tutaj też nie ma. Pustych jest strasznie dużo. Nie wiem czemu. 58. O, też nie ma. A jest. Już chciałam nakłamać, ale to ślepota. I dlatego 36 tu też nie ma. Tu jest 35. Tu jest 36. O. Będzie pustak jak nic. 54. Tu też nie ma. O, święty Walenty. I tu też nie ma. Nie wiem, masakra. 18. Tu nie ma. Tu jest. Ale tu się ciężko linie tworzą. Tu nie ma, tu nie ma. Ostatnia w tym rządku 57.
No męczy mnie, męczy, przepraszam. 57. I nie ma nigdzie. Więcej. 42. Mamy pierwszą linię. Żeby tak wpadło jeszcze, ale dużo brakuje. O, 42 gdzieś tu mamy. Nie mamy. Czyli będzie pustak. 72. To może 23, żeby chociaż ten zwrocik był. 72 nie ma. 15. 15 też nie ma. Masakra. Nie wiem, czy ja mam takiego pecha. Piątki też nie ma, jest czwórka. Same puste. 21, 23 miało być, a 21 też nie ma. Matko ty moja. 34. No i tak to wszędzie będzie brakować, bo jest 35, dalej nie ma. 23, jest druga linia. Uuu, chyba to zapiszę w kalendarzu. Mamy 3 funty. Gdzieś tu jeszcze jest 23. Nie ma więcej, na pewno nie dadzą. 20, no czemu nie 22? To pazerniaki. 20 jest, nie ma. I ostatnia 52. O, tak zrobili. To padalce. No ale dobra, jest 3 funty. Wydrapię sobie, pozwolicie. Dobra, mamy. I zobaczymy tutaj. Bardzo ją lubię, ale coś widzę, że ona mnie nie za bardzo. A3. Skrzynia. D3. Lubka. Mogłaby tu wpaść lubka. To by było drugie 3. E2. Rulonik. C1. Worek. O, chyba też nic nie będzie. Narzekam, narzekam, ale już mam dość tych pustaków. O, jest druga lubka. Może będzie trzecia. To by się nam zwróciło. F4.
Ale mamy kompas, tak zwaną bombkę. C5. O, jest druga. Ta, nie mówcie, że będzie tak po dwie. B3. Tak, tak. O, druga skrzynia. Skrzynia mogłaby wpaść. Ale oczywiście nie wpadnie, nie martwcie się. To szukamy B2. Mamy drugi rulon. Będzie trzecia lupka. B1. O, jest cmentarzysko. Dawno nie było. F6. O, są buciory. E1. A, banknoty. Nie dadzą tej lupki, no. Padalce jedne. B4. Monetki. A2. Banknoty drugie. Przedostatnie D5. Znowu cmentarzysko. Ale wredoty, no. I E5. Co będzie? Czapa. Nie dali. Wredoty mamy dwa banknoty, dwa cmentarzyska, dwie skrzynie. Tego nie mamy. Mamy dwie bombki. Mamy jedne stopki. Dwie te, dwie lupki, także nie ma. No dobrze, ale już troszeczkę lepiej. Nie wiem, czy się zdobędę jeszcze w tym roku drapać. Czy się zdobędę na odwagę, bo już naprawdę przykro. Ale nic, na razie to tyle. Pozdrawiam Was cieplutko. Życzę miłego dnia. Pa!